Cześć! Dzisiaj będzie tak króciutko, mianowicie temat brzmi: jak zrobić równania matematyczne i wstawić symbole w Microsoft Word. No dobrze, na sam początek musimy otworzyć tutaj standardowy taki dokument tekstowy w Microsoft Word. Otwórzmy i teraz co tutaj zrobić, żeby nie szukać w głębi tego wszystkiego tutaj przeróżnych znaków specjalnych równań. Wystarczy tylko zrobić kombinację klawiszy Alt i plus i spójrzmy, co się stanie. Wyskoczyło nam tutaj coś takiego jak wpisz tutaj równanie. Wyskoczyły nam tutaj przeróżne znaki specjalne. Możemy sobie tutaj wybrać spośród nich. Oczywiście jest ich więcej, tutaj możemy sobie poprzesuwać. I tutaj, co ciekawe, spójrzmy, co jest. Są nawet macierze, yy, operator, granica i algorytm, akcent, funkcja, nawias, duży operator, całka, yy, pierwiastek, indeks, ułamek. Dajmy sobie na przykład tutaj jakiś, powiedzmy, pierwiastek. I tutaj mamy kolejne menu. Możemy sobie zrobić takie bardziej złożone, możemy sobie zrobić takie podstawowe. Dajmy sobie na przykład taki podstawowy. I jak możecie zauważyć, pojawił nam się tutaj w tym momencie pierwiastek. Teraz tutaj sobie wstawię na przykład dziewięć i jak to ładnie tutaj wszystko wygląda. Tutaj jeszcze mamy takie dodatkowe menu rozwijane. No i voilà. I mamy tutaj ładnie pierwiastek z dziewięciu, tak? Wstawmy sobie może coś innego. Może sprawdźmy macierze. No i tutaj też mamy różne typy tych macierzy, jak możemy zauważyć, nawet o, na przykład takie. No, dajmy sobie takie z nawiasem i spójrzmy, i teraz tutaj możemy też wpisywać swoje e, wartości. Co my tutaj mamy? Mamy coś takiego jak operator. Tutaj mamy znowu przeróżne opcje, granica i algorytm, akcent, funkcje. Spójrzcie, ile tego jest. Tutaj naprawdę bardzo dużo tego wszystkiego jest. E, nawias, duży operator, całka. A wstawmy sobie, powiedzmy, jakąś, o, jak możecie zauważyć, tutaj już powstała. Także jest tego bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście też ułamki. W tym momencie tutaj możemy sobie zrobić wartości.
O. No i od razu ładniej to wygląda. Tak jak mówię, nie musimy tutaj szukać po tych opcjach, wystarczy Alt plus Alt i plus. Dobra, przejdźmy teraz do takich znaków specjalnych. Pozwólcie, ja to tutaj teraz wyczyszczę. Co zrobić, żeby dostać się ogólnie do, szybko do znaków specjalnych? No wystarczy po prostu tutaj wejść we wstawianie i tutaj kliknąć w symbol, więcej symboli i ogólnie najlepiej ustawić sobie czcionkę na Webdings, ponieważ tutaj mamy takie nietypowe, na przykład takiego pajączka, sprawdźmy. Mamy tutaj sieć. No bardzo dużo tutaj jest tego wszystkiego. Możemy się śmiało też pobawić, poprzeglądać. Spójrzcie, ile tego jest. Także bardzo szybko tutaj możemy dostać się. Oczywiście te symbole poszerzyć możemy poprzez no, po prostu wybranie innej czcionki i też tutaj uzyskamy dostęp do wielu innych symboli. Także mam nadzieję, że komuś pomogłem. To było na tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.